Ale ciepło. Mega ciepło. 98,1. Dzień dobry, dzień dobry! Jest czwartek, godzina 5:14. 15 nawet bym powiedział. No, jestem dzisiaj z siebie bardzo zadowolony. Budzik zadzwonił mi o 4:30 i zwlokłem się z łóżka 10 minut później. Więc jest to duży sukces. Zważyłem się też rano. Kurde. No i niestety do perfekcji tego planu zauważyłem jednak, że no, musiałbym wstawać o 4 rano. Wiem, że to jest może trochę chore, ale 4 rano to byłaby optymalna, bo widzę, że mniej więcej tracę około pół godziny czasu. No widzicie, jest 5:15, a wstałem za 20, czyli 30, no pół godziny. Pół godziny 35 minut. No pół godziny tracę na to, żeby się ogarnąć. A to też nie chodzi o to, żeby się ogarnąć, no bo żeby się zważyć, to trzeba zrobić jeszcze, wiemy co trzeba zrobić, nie? Dwójkę, nie? Żeby się móc zważyć na pusto, więc... No, generalnie, żeby wyjść z domu, potrzebuję około pół godziny. I to nie chodzi o to, że... I to chodzi też o te sprawy fizjologiczne, tak? Żeby móc się zważyć na pusto, trzeba sobie zrobić dwójkę, a to nie dzieje się u mnie w sposób natychmiastowy. Więc docelowo 4 rano. Myślę, że jak wypracuję 4:30, to 4 rano nie będzie problemem. Poszedłem wczoraj spać o godzinie przed 10, to koło 10 to ja już spałem na pewno. Tak więc jestem wyspany dzisiaj.
One, two, three, four.
Jest godzina 6:30, 6:28 dokładnie. Trening skończony, wykąpciany, pachnący. Jadę teraz w kierunku pracy. Do pracy, rodacy. To jest to. Nie przyznałem wam się wcześniej, natomiast zaczynam właśnie sesję oddychania z Wimem Hofem. To jest dokładnie to, o czym mówiłem w niedzielę, że będę chciał wrócić do pełnych rytuałów Wima Hofa. No i zaczynam dzisiaj. Zaczynam od sesji oddychania. Myślę, że zrobię sobie około dwóch seryjek. Tak jak mówiłem, dwóch, trzech seryjek na sam początek. Tak jak mówiłem wcześniej, osobne odcinki na pewno nagram zarówno o metodzie Wima Hofa, dlaczego to robię, chociaż to już jest tak popularne, że myślę, że wiecie na pewno, o co chodzi. Natomiast będę nagrywał osobne też filmiki właśnie, o co chodzi z całą metodą oddychania, o co chodzi z zimnymi kąpielami, o co chodzi z piciem wody, o co chodzi w ogóle, wiecie, z ruchem, z dietą ketogeniczną i tak dalej, i tak dalej. A tymczasem borem lasem idę sobie pooddychać.
A do oddychania używam aplikacji Wim Hof Method. Znajdziecie ją też na sklepie Play. Breathing Exercises Guide jest generalnie darmowa, więc jak po prostu sobie ją zainstalujecie, to będziecie mieli. Ja bardzo osobiście polecam. No powiem szczerze, że jest to niesamowite. Chyba dzięki temu, że właśnie schudłem, że zacząłem teraz się ruszać, chodzić na siłownię. No, zrobiłem 3 seryjki i co jest niesamowite, w każdej z tych serii wytrzymałem na wdechu ponad 2 minuty. Tam rekordzik mam tych oddychań 2 minuty 17 sekund. Nigdy w życiu nie udało mi się <laughs> tak długo być na wdechu. Ja pamiętam, że zawsze te pierwsze sesje były lepsze niż dni późniejsze, ale to i tak jest dla mnie mega, mega przeskok. 2 minuty na wdechu to jest fu. Także jestem mega zadowolony. Wszystko mi, tak jak to mówił Wim, tingling, czyli mam takie szumy, takie gwiazdki. Jestem totalnie dotleniony. <laughs> Także robię sobie kawę, piję wodę i ruszam do czego? Już zobaczę do czego. Czy do nauki, czy po paczkę. Na razie żadnych wieści od kuriera, także kawa, woda i ruszam do nauki. Słuchajcie, jak szaleć, to szaleć. 20-minutowa medytacja wjeżdża na chatę. Rozpocząłem 30-dniowy challenge, jeżeli chodzi o medytację. Zobaczymy, jak po tych 30 dniach będzie mi się medytowało. Powiem Wam szczerze, że podczas tych 20 minut takie rzeczy w ogóle mi wchodziły, że masakra. Tyle myśli, takich myśli, nawet nie tyle jakichś dziwnych projekcji, bardziej jak na półśnie, że starałem się liczyć oddechy, później skupić na oddechu i nagle wjeżdżały jakieś, no tyle myśli i nagle się jakby kapnąłem, że jestem jakby, nie wiem, czy w tym śnie, czy w tej projekcji i puszczałem to, nie? I znowu skupiałem się na tym oddechu i znowu. I tego było tak dużo przez te 20 minut, że chyba mam nad czym pracować. Naprawdę, no, tysiące, tysiące dziwnych rzeczy się tam działy. Także pierwszy dzień widać, że jest dużo pracy nad tym skupieniem, nad kontrolą. No i zobaczymy, jak będzie po 30 dniach. Pierwszy dzień, pierwszy krok. Super. Nauka!
1, 2, 3,
Dobra, pouczyłem się jakieś pół godziny, jest godzina za 5 dziewiąta, także zbieram się do domu teraz. Piękna pogoda na zewnątrz. Piękny dzień będzie, piękny dzień. Okej, wyszedłem z pracy, kupiłem jeszcze cytrynki, czekoladę dla Martusi, bo mnie prosiła. No i cisnę, cisnę do domku.
Śniadanie, śniadanie.
No, pouczone, dość dużo pouczone dzisiaj. Powyznaczane poziomy na wykresach, także fajnie, bardzo dużo. Jestem mega dzisiaj zadowolony z tego dnia. Teraz właśnie podgrzewam jedzenie. No i co? Później biorę się za gotowanie, sprzątanie, pranie i tego typu rzeczy. Także do dzieła. Klopsiki w sosie pieczarkowym z makaronem z cukinii oraz pieczarkami, cebulą i bla bla bla. To był cudowny dzień. Nie ukrywam, że jestem już totalnie wykończony, muszę jeszcze doskładać ten filmik i dodać go na YouTube'a. Jest godzina 10:15, więc pewnie pójdę spać koło 11. No ale mam nadzieję, że nie powstrzyma mnie to przed wstaniem jutro wcześnie rano. Mega oddychanie, mega medytacja. Fajnie, w ogóle zrobiłem dzisiaj bardzo dużo rzeczy, dużo się pouczyłem, zrobiłem na koniec jeszcze ten obiad, który chyba mi wyszedł, który mi smakuje nieźle. No to co, widzimy się rano w takim układzie. Trzymajcie się. Cześć.